La da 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 da. Oh, well, look at this here, the Jones boy.
Patrzcie ludzie, bracia Jones.
Holy mackerel there, Mahoney.
Mahoney, coś ty robił?
What'd you do, suck up a bus?
Kąpałeś się w spalinach?
Lou, you don't like me, and I'm not crazy about you.
Nie przepadam za tobą, a ty za mną.
Stillman, you keep him away from me.
Sztulman, trzymaj psa.
I'll be in the shower.
Idę się wykąpać.
Hey, Mahoney, do me a favor.
Zrób coś dla mnie.
Shaking this stuff so I can
Potrząsaj tym, reperuję kask.
crack it? Yeah, I gotta put that stuff on it.
A co pękł? Wleję to do środka, to żywica epoksydowa.
You mean when it hardens, it turns into plastic?
Jak stwardnieje, zamieni się w plastik.
How long does it take?
Długo to potrwa?
Few seconds. How long does it last?
Kilka sekund. A długo wytrzyma? Kilka lat.
And someday, I'm gonna be captain, and every rookie will go down on his knee, and they'll be nursing over the just for me.
Pewnego dnia zostanę kapitanem. A wszystkie żółtodzioby padną na kolana. Będą moimi niewolnikami, moimi sługami.
Yeah, they will be slaves just for me.
Tak, będą moimi sługami.
Yes, baby, slaves, slaves I said.
Będą mówili, kapitanie Mauser.
And they'll say, Captain Mauser, yowza, yowza. Oh, yeah, oh, yeah, oh, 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 oh.
Co jest?
Hey. Hey, wait a minute! My hands are stuck to my head.
Ręce przykleiły mi się do głowy.
Hey, who's fooling around? What the fuck?
Co to ma być?
Okay. Okay. Let's not fool around, fellas.
Dosyć tych wygłupów. Ja nie żartuję.
Me and I'm not kidding around. I want somebody to take this out of my head. My head.
Oderwijcie mi ręce od głowy.
It's not kidding around, fellas, now.
Dosyć kpin.
Give me a hand.
Koniec skeczu.
Oh, that ain't funny. That's not funny.
To nie jest zabawne.
All right, cut it out.
Przestańcie.
You're acting like children.
Jesteście dziecinni.
Now, somebody.
Oderwijcie mi rękę od głowy.
Who's in here?
Kto tam jest?
Who's that? Who's that? I'll remember that voice.
Zapamiętam ten głos.
I remember that voice. You guys are dead.
Zapamiętam i załatwię was.
Dead. The D E A D, dead. There's somebody here.
Już po was, słyszycie? Kto tam jest?
Okay, who is Oh, no. Lou. Oh, come on, Lou.
Lou, odejdź.
No, Lou, don't bite me there.
Tylko nie w tyłek.
Lou, please.
Błagam, nie.
Lou, no. Lou, please. Lou. Oh, no. Oh, no, Lou. Lou, good dog.
Dobry piesek.
Oh, no. Oh, no, Lou. No, Lou. All right. I'm not. Open that door now.
Otwórzcie drzwi.
Hey, you. I'm not kidding here.
Mówię poważnie.
Oh. Matt, you never saw a man wash his hair before?
Nigdy nie widzieliście, jak ktoś myje głowę?
Oh. Captain Lassard?
Panie kapitanie?
I'll be in my room if you need me.
Będę u siebie.
Proctor!
Proctor?
Proctor!